Reprezentanta Wielkopolskiego Okręgowego Związku Bokserskiego, na co dzień Śremski Klub Bokserski Warta, Mikołaj Przydrożny. I narożnik niebieski, reprezentant Boxing Trainer Niemcy, Yilmaz Ulas.
No i przez taki oto fakt, że goście dostali tutaj walkowera, mogą już tym pojedynkiem zapewnić sobie zwycięstwo w całym meczu. No, sytuacja dosyć trudna tutaj. Wydaje się, że Yilmaz Ulas, bo tak naprawdę de facto to jemu wypadł rywal, a więc Władimir Sapitonienko był rywalem Ulasa, a więc ta zamiana z Pilara Leonarda na Ulasa świadczy o tym, że jednak goście większe szanse, większe nadzieje wiążą z Ulasem, stąd jest ta zamiana. No i pytanie, czy ta zamiana będzie korzystna, czy niekorzystna dla Mikołaja Przydrożnego. Zobaczymy, przekonamy się. Widzimy już po tych warunkach fizycznych, że jednak dosyć podobne. Bo tak bojowo nastawiony wydaje się być w tym momencie Ulas. No co widzimy, zawodnicy boksują bez kasków, a więc tutaj mamy już nie juniorów, ale młodzieżowców, więc boksujących do lat dwudziestu trzech zawodników. No i dlatego też już nie ma kasków, no i zobaczymy, jak to się przełoży na rywalizację. Tak samo jak w ostatnim pojedynku Petro Lakocki, Elibal Ali na ten pojedynek czekał, no bo Petro Lakocki wydaje mi się być tutaj murowanym faworytem. No ale zobaczymy, jak poradzi sobie Mikołaj Przydrożny w tym momencie z Yilmazem Ulasem. Widzimy, bojowo, bojowo nastawiony jest tutaj reprezentant gości. No i tu widzimy na razie dobra dynamika, tak dosyć energetycznie panowie zachowują się w ringu. Z czasem pewnie jak troszeczkę gdzieś opadną te pierwsze emocje w rywalizacji i też troszeczkę gdzieś opadną siły, to też inaczej nam ten pojedynek będzie się układał, więc ja zawsze na te pierwsze takie fragmenty walki zawsze jestem taki wyczulony, że dzieje się dużo, ale potem zobaczymy, tak naprawdę wychodzi prawda o zawodnikach już po e, gdzieś tak mniej więcej w drugiej połowie pierwszej rundy, wtedy już e, wiemy trochę więcej. Dużo, dużo, dużo biegania, dużo e, klinczu, dużo uwag ze strony sędziego ringowego. E, no widać, że tutaj bardzo panowie chcą i to też troszeczkę pewnie sprawia, że takie elektryczne boksowanie z obu stron.
No pytanie, czy tutaj Mikołaj Przydrożny myśli o tym, żeby robić swoje, czy bardziej myśli o tym wyniku, który jest w meczu. Wydaje mi się, że lepiej by było, gdyby jednak myślał o tym pierwszym, żeby raczej nie koncentrował się na wyniku. Ale widzimy, że dobrze, dobrze teraz przed dwoma ciosami Ulas został upomniany jednak za, za to, że ten drugi cios był nasadą. No dużo biegania, dużo biegania, dużo gdzieś takich e, pojedynczych zrywów. Tak jak powiedziałem, zaczną się, e, zacznie się taki, przyjdzie taki moment, że, że staną w tym ringu, że nie będzie już tej bieganki, no i wtedy poznamy trochę więcej faktów o obu zawodnikach. Och, teraz bite w powietrze i to z dużym zapasem e, ciosy przez Mikołaja Przydrożnego. Tam jeszcze z piętnaście centymetrów było do celu. Tam akcja lewy, prawy. Mocno nietrafiona. Teraz dobry fragment, tak jest. No, złapał się Ulas na ten e, prawy sierpowy. A więc nie jest nietykalny też. No taka cwana zagrywka Ulasa w pewnym momencie. Nie wiem, czy Państwo to wyłapali e, w swojej transmisji. Gdzieś tam e, skierował oczy w dół, pokazał e, Polakowi, że coś leży na, na macie, żeby gdzieś w tym momencie go zaskoczyć e, ciosem. To jest taka znana, cwana zagrywka, że się sugeruje, że coś tam gdzieś się dzieje i wtedy, wtedy się bije. No, widać, że zawodnik sprytny, zawodnik niezły, zawodnik też z jakimś tam dobrym bagażem, jeśli chodzi o takie ringowe doświadczenie. No i nie bez przyczyny to w niego bardziej wierzą trenerzy niż w Pilera Leonarda, no więc jakby tutaj
Second round. Nicole. Round two, runda druga.
druga runda i znowu ten prawy gdzieś nad lewą ręką Ulasa e, trafia. Myślę, że jednak przydałoby się, żeby bardziej przyklejał jednak do brody e, gardę Przydrożny, bo tak jak teraz daje się łapać kilkoma ciosami. No na szczęście to jest tak, że to są pojedyncze ciosy i potem gdzieś Ulas sam zrywa dystans. Dzięki temu jakby nie daje pretekstu do liczenia. Teraz przygląda się bardzo uważnie sędzia ligowy. Jeszcze jeden mocny lewy sierpowy. Myślę, że za chwilę jak pójdzie seria i nie wybroni tego Przydrożny, to będziemy mieli pierwsze liczenie w tym pojedynku. A to będzie oznaczało jednak spore problemy już reprezentanta e, śremskiego e, klubu e, bokserskiego Warta.
No dobrze, dobrze, dobrze w półdystansie, ale trzeba tam jednak więcej pracy włożyć. Och, teraz to są bardzo bolesne historie, jak trafi przedramię w przedramię, jeszcze jak dojdzie tam do zderzenia kości, to w tym momencie mamy bardzo, bardzo taką bolesną historię. Tu mamy jakieś krwawienie z nosa, mamy już konsultacje z medykami. Wydaje mi się, że nie jest to na tyle poważne krwawienie, przynajmniej tak to wygląda z naszej perspektywy, to jest z naszego stanowiska, że żeby to krwawienie uniemożliwiło jakiekolwiek um, boksowanie, więc myślę, że spokojnie będzie mógł Przydrożny wrócić do rywalizacji, ale to jest dopiero druga runda, więc jakby tu jeszcze, e, no jeśli to krwawienie będzie bardziej intensywne, bardziej obfite, to w tym momencie być może takie, takie przerwanie nastąpi. Mamy kolejne upomnienie dla Ulasa, on no tak bardzo pokornie reaguje na te wszystkie upomnienia, ale widać, że jakby też, gdyby się dobrze zastanowić, to nic sobie z nich za bardzo nie robi. No i teraz prawy pod lewy łokieć. Trafił tym ciosem. Uśmiechnął się Ulas, ale trafił tym ciosem Mikołaj Przydrożny. Dobrze, dobrze, trzeba próbować. Jeżeli nie idzie w jednym tempie, w jeden sposób, to trzeba może właśnie coś pokombinować. Bo widać, że Ulas jest szybszy, sprytniejszy, no i jest bardzo mobilny po tym ringu. Też pewnie gdyby boksował z bardziej doświadczonym rywalem, to ten w końcu by go złapał gdzieś przy linach i, i przymknął tam spokojniej, więc nie byłby w stanie aż tak bardzo uciekać. No ale jednak widzimy, że oprócz tego, że dużo kilometrów w ringu robi, to jeszcze trzeba przyznać, że te proste akcje wypuszcza dosyć szybko i trafia, trafia Mikołaja Przydrożnego. Może nie już tak intensywnie jak na początku tej drugiej rundy, niemniej jednak no... Mm, widzimy, że jednak te ciosy spadają, no i są one bardzo widoczne. Ta garda jednak nie jest na takiej wysokości, żeby przynajmniej dawać sędziom pretekst do tego, że te ciosy nie dochodzą. Gdyby gdzieś nawet to były ciosy, które rozbijają blok, to też wyglądałoby to zupełnie inaczej, a tak to jednak są ciosy dosyć czytelne. I tak jak teraz, za chwilę będziemy mieli właśnie moment taki, że po zwarciu wyjdzie Przydrożny i wyłapie te ciosy. To było jakby już, patrząc na akcję poprzedzającą, mogliśmy się spodziewać, że tak to się zakończy.
No i rozpoczynamy finałową trzecią rundę pojedynku, przedostatniego pojedynku dzisiejszej gali. Przypomnę, gala stulecia Wielkopolskiego Okręgowego Związku Bokserskiego. No jak na razie w rywalizacji polsko, nazwijmy to wielkopolsko-niemieckiej, chociaż tak nie można tego nazwać, bo to jest takie mocne uproszczenie, to jednak jest pojedynek powiedzmy Nadrenii z Wielkopolską. O, to już chyba brzmi trochę lepiej, bardziej uczciwie. No to jak na razie w rywalizacji mamy sześć do czterech, a to z tego względu, że goście otrzymali jeden walkover. Więc jeżeli w tym starciu trzecim zwycięży, a wszystko na to wskazuje, Yilmaz Ulas, no to w tym momencie goście już tego meczu nie przegrają. No i zobaczymy, jak to starcie nam się tutaj ułoży. Dobrze, lewy, prawy teraz Przydrożnego. No widać, że troszeczkę spadła mu energia, ale mimo wszystko jest bardzo dzielny. No, to jest chłopak, który w moim odczuciu, biorąc pod uwagę jego odwagę, jego też talent ruchowy, bo nie ukrywam, że ma y, spory potencjał ruchowy, to myślę, że można by było z niego zrobić naprawdę niezłego pięściarza. No są spore braki w defensywie, bo na pewno tych ciosów przyjmuje bardzo dużo. Ten blok jest totalnie nieszczelny. Yy, zwłaszcza, że te ciosy one nie lecą gdzieś tam w zwarciu, tylko gdzieś tam łapie je z półdystansu i z dystansu. Więc yy, gdyby tak, yy, no po prostu troszeczkę lepiej go yy, ustawić pięściarsko, to mógłby to być naprawdę niezły zawodnik i, i, i myślę, że no, rywal też nie pasuje mu, to widać, bo zawodnik dynamiczny, bijący z dystansu, szybkie ciosy w kombinacji dwóch i, i to już jest duży kłopot. Teraz jest, widzimy, wysoko podniesiona garda i proszę, już przynajmniej był pretekst w tej pierwszej akcji, żeby gdzieś sędziowie widzieli, że wybronił to, bo rozbijał ten blok, ale gdzieś tam te rękawice jednak zbierały te ciosy, więc to już był pretekst, żeby pokazać, że tych ciosów nie przyjął. Natomiast w sytuacji, kiedy tak jak teraz, opuszczone ręce, to druga akcja już też była takim dowodem na to, że właśnie wybronił chociaż połowicznie pierwszą akcję, tak jak teraz widzimy, dwa lewe sierpowe Ulasa z doskoku, oba przyjęte. No, Trochę się przykro na to patrzy. Myślę, że tak jak powiedziałem, moim zdaniem Mikołaj Przydrożny yy, to jest chłopak, który ma dobre predyspozycje yy, ruchowe do boksu. Yy, dobre yy, możliwości, dobre parametry fizyczne. Natomiast yy, no trochę jednak yy, ta defensywa jednak jest, yy, szwankuje przez to, że jest być może nawet zbyt ambitny w kilku fragmentach tej rywalizacji. Jest już bardzo zmęczony też, no ale to jest też efekt przyjętych ciosów. Koniec tego trzeciego starcia. No, zwycięży ten pojedynek Yilmaz Ulas, dobry zawodnik. Trzeba oddać, że naprawdę tutaj gość z klubu Box, Jim Dreger, naprawdę, no to nie był przypadek, że został zamieniony z Pillerem Leonardem. Natomiast pytanie właśnie, czy teraz, biorąc pod uwagę te wszystkie aspekty, no czy, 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 czy chociaż rundę któryś z sędziów przyznał Przydrożnemu? Jeśli tak, to, to być może pierwszą, ale nie, nie wydaje mi się, żeby tak było.
I proszę Państwa, w zakończonym pojedynku w kategorii do siedemdziesięciu kilogramów jednogłośnie na punkty zwyciężył one by unanimous decision zawodnik z narożnika niebieskiego in the blue corner Yilmaz Ulas, Box Gym.
Zasłużone jednogłośne zwycięstwo Yilmaza Ulasa. Wielkie brawa dla Mikołaja Przydrożnego, bo też tu bądźmy tutaj, no, bądźmy tacy, powiedziałbym, doceniający, bo, bo to jest istotne. Chłopak bardzo ambitny, tak jak powiedziałem, moim zdaniem z fajnymi warunkami takimi motorycznymi, tylko wymaga sporo pracy, no i przede wszystkim, no, nie mówię tego jako złośliwość, ale przykro się patrzy, kiedy ktoś